Dzień dobry, szczęść Boże. Mamy poniedziałek, czternasta trzydzieści, pora obiadowa, ale ja obiad jem dopiero później. To jest mój drugi posiłek, można powiedzieć drugie śniadanie, późne. I przyszłem z treningu i to jest takie, zawsze jem sobie coś lekkiego. Yy, także na posiłek wlatuje serek Prezydent z dżemem wymieszany i kawałek ciasta, które piekła żona. Także ja się będę pokrzepiał i życzę miłego dnia. Pozdro.